Chcielibyśmy, aby był to festiwal nie tylko dotyczący sztuki, ale również dotyczący człowieka, po prostu życia i tego, co nas otacza.
Jak ileś tam lat temu Inka wymyśliła ten FotoArtFestival, myśmy nawet nie myśleli, że on się tak rozwinie, że będzie taki znany i nie tylko w Polsce, ale i w całym świecie fotograficznym.
Jesteśmy, proszę Państwa, w sercu miasta Bielska-Białej, pięknego miasta w górach, gdzie odbywa się właśnie FotoArtFestival. Całe miasto promuje to wydarzenie, ponieważ zjechała do nas cała Polska i cały świat.
Impreza, powiem szczerze, że przerosła najśmielsze oczekiwania.
Atmosfera na festiwalu jest bardzo wyjątkowa.
Na tym polega nasz festiwal, że to trzeba obejrzeć z bliska, stanąć, pomyśleć, dlaczego te zdjęcia mają takie sąsiedztwo, jakie mają, dlaczego mają taki format.